Dzień dobry, dzisiaj święto, 11 listopada, więc dzień wolny, więc postanowiłem przyjechać na siedlisko, odpocząć od miasta, odpocząć od pracy, no i w sumie odpocząć też od ludzi. Także dzisiaj dzień na spokojnie, spacerek, coś smacznego i przede wszystkim odpoczynek, odpoczynek, odpoczynek. Jest godzina 11 z minutami, bo ja dzisiaj w ogóle się nie śpieszyłem, na spokojnie sobie wstałem, przyjechałem. Nie śpieszyłem się też, bo wczoraj był deszcz i myślałem, że będzie tu naprawdę mokro, ale ogólnie nie ma tragedii. No jest rosa, ale jakiś tam kałuż czy wielkiego błota nie ma. Ogólnie to nie było też jeszcze jakoś bardzo dużo tych przymrozków, tylko pojedyncze noce, więc spokojnie sobie i trawa, i zboże jeszcze rośnie, więc to wilgoć jest po prostu szybciej wciągana. Co ja dzisiaj zrobię? No zacznę na pewno od spacerku, gdzieś tam pójdę daleko, daleko w las i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może na 2, może na 3 godzinki się okaże. O, widzę tam sarenki. Biegną, czy je ściągnę? Chyba. O, udało się. Dwie sztuki. Nie wiem, co je wystraszyło, ale na pewno nie ja, bo dosyć daleko są. W każdym bądź razie, tak jak mówiłem, ja idę na spacer, troszeczkę sobie pochodzić, pooddychać tym powietrzem. Potem wrócę tu na siedlisko, pokręcę się po obejściu, napalę w piecu, zjem coś smacznego, no i będę odpoczywał, leniuchował. Także teraz przebiórka już była, pora wziąć jeszcze coś na drogę, żeby w razie czego się napić czy coś przegryźć. No i na spacer, na spacer jak najdłuższy. Wyszedłem już z lasu i pomyślałem, że jeszcze przejdę się kawałek przez łąki. Po lesie łaziłem prawie 3 godziny, po różnym lesie, od takich ładnych kawałków, gdzie jak widać super rosną sobie jałowce. Słyszałem ogólnie, że jeżeli gdzieś rośnie jałowiec, to podobno czyste powietrze. Nie wiem, czy to prawda. Ogólnie sporo starych podgrzybków jest, no ale takich, że jeszcze tydzień temu można by było je zbierać, teraz już nie bardzo. Maślaków też trochę trafiłem, ale maślaków to już pozbierałem, nawet takie malutkie się trafiały jak paznokieć. No ogólnie fajny spacer. Pogoda dzisiaj też taka w miarę. Nie ma wiatru, jest około 10 stopni, no ale pochmurnie. Tak to bywa. Teraz pomalutku już wracam przez łąki, ale tak bez pośpiechu, pomalutku sobie spacerując, popijając jakąś herbatkę, <laughs> tym razem z pokrzywy. Nawet jakieś sarenki po drodze mijałem. Co prawda raz mnie się bały, raz nie, stawały, obserwowały, co się dzieje. Ale fajnie tak z daleka popatrzeć się na przyrodę. No i ogólnie kilka godzin takiego spaceru na powietrzu dobrze robi. Mimo że dzisiaj niby święto, no to jednak na wsi święta nie ma. Tam widać z daleka, że ciągnik też pracuje i Orze pole. W lesie z daleka też słychać piły, no bo jednak ludzie na wsi pracują. Aby mi się udało jakiś taki dzień zrobić, że w sumie nic dzisiaj nie muszę i naprawdę wszystko powolutku, spokojnie, po prostu pełen odpoczynek. Także teraz wracam, chwilę się pokręcę po podwórku, no i pewnie trzeba będzie rozpalać w piecu, bo na dworze pod wieczór coraz chłodniej, a mam zamiar zostać na noc. Standardowo otworzyłem okno, żeby chwilę przewietrzyć, no i już miałem rozpalać, ale tak sobie myślę. W sumie były grzyby, kilka ich jest, no to czemu nie spróbować <laughs> jeszcze pójść na ryby? Nie wiem, czy coś z tego będzie, no bo wiadomo, karasie raczej lubią ciepłą wodę, a już 11 listopada, no to też się nie ma czego spodziewać, ale popróbuję, a na napalenie w piecu jeszcze chwilę sobie dam. Spławik już jest w wodzie i widać, że coś tam delikatnie go porusza. Co prawda nie stoi tak jak powinien pionowo, tylko się położył od razu. Widocznie jakiś ciężarek prowizoryczny mi spadł. No ale zobaczymy, czy coś z tego za chwilę będzie. No to już wiem, co tak pomalutku skubało tym spławikiem. Robaka założyłem sporego, bo liczyłem na to, że znowu złapię tego chamskiego sumika. Chamskiego, czyli po prostu szkodnika. A tu karaś, no, który nie mógł za bardzo połknąć robaczka. Mamlolił, mamlolił, mamlolił. No i chyba wymamlolił. Co prawda ledwo go zaciąłem, bo oczywiście nie mam haczyka, tylko mam po prostu szpilkę zamiast haczyka. No a karaś maluteńki, chociaż widać, że nawet gruby. To znaczy dobrze się najadł przed zimą. Wędruj mały do wody, bo jednak z tobą to i tak bardziej zabawa niż cokolwiek innego. No i znowu spory robak wędruje na haczyk i zobaczymy. Poczekam jeszcze tak z 10-15 minut. Jak coś się trafi, to dobrze, a jak nie, to wracam palić w piecu, bo już widać, że pomału idzie wieczór. Tak jeszcze sobie siedzę i się zastanawiam, czy to na pewno był karaś pospolity, bo trochę chyba był zbyt długi i nie wiem, czy to po prostu nie Japoniec. Jeżeli ktoś jest pewny, to dajcie znać w komentarzach, bo ja mam kurczę wyzwanie. Na początku myślałem, że tutaj są karasie pospolite, te nasze złote, no ale ten, którego wyciągnąłem, no nie wiem, czy to po prostu nie Japoniec, tak zwany srebrniak. I jest drugi. Znowu takiego wielkiego robala mi zaczął mamlać, więc dzisiaj już chyba więcej ich łapał nie będę. Chyba Japoniec. Karaś srebrzysty mi się wydaje, no bo garba takiego nie ma. No naprawdę.
Przez te pół godzinki myślę, że już mocno mi się wywietrzyło, więc pora zamykać okno. No i napalić w piecu, bo za chwilę przecież będzie wieczór, no i zacznie się robić zimno. Teraz już 6 stopni tylko na dworze, a w środku, w pomieszczeniu, no 10 i trochę. Kurczę, więc trzeba palić jak najszybciej. Tam się rozpala, to jeszcze pomyślałem, że przyjdę do ogródka i urwę sobie troszeczkę zielonego. Przecież szpinaku tu jest jeszcze sporo, sałaty tak samo, no koperek, więc na kolację trzeba coś mieć. No i oczywiście jeszcze pietruszka. Też wykorzystam kilka jakichś takich mniejszych, drobniejszych listków. Myślę, że ogólnie to trzeba będzie mi chyba, jak będę teraz odjeżdżał, pozrywać już cały ten szpinak, no i po prostu zamrozić, co nie zjem na świeżo. A z sałaty, no trzeba będzie chyba jakiś ser dobry kupić biały albo pleśniowy i po prostu korzystać, jeść jakieś zdrowe kolacje czy coś w tym stylu. W piecu też już widać i słychać, że się ogień rozhulał, więc pora dołożyć jeszcze trochę drzewa do środka, zamknąć popielnik, żeby się pomału tliło. No i myślę, że jeszcze na te 10-15 minut wykorzystać i pójść na dwór. Nie wiem w sumie co zrobić, ale jeszcze się pokręcę. O, może patrzę na tego orzecha i z tamtej strony jeszcze ostatnio nie zbierałem orzechów, więc akurat zrobię to teraz. Kupa liści już zgrabiona, no i powybierałem te orzechy, które widziałem. Wyszło pół skrzyneczki, bo tu się spodziewałem, że będzie ich zdecydowanie mniej, bo orzech jest pochylony w tamtą stronę, gdzie jest wejście do drewnianej chałupy. Orzechy są mokre, więc na pewno trzeba będzie je wysuszyć, ale dzisiaj je chyba odstawię po prostu do budynku, a jutro jak troszeczkę same z siebie podeschną, dopiero powędrują tam na piec. O, zobaczcie, jakie czerwone niebo, jakie chmury. Ten zachód słońca jest tak naprawdę mocno, intensywnie czerwony, że dawno takiego nie widziałem. Aż przyszedłem bliżej, troszeczkę się na niego popatrzeć, bo te kolory, no naprawdę mocne. Mam nadzieję, że w telefonie przy nagrywaniu też to będzie widać, ale w każdym bądź razie ja chyba ze 2-3 minuty tu postoję i dopiero potem do budynku. Na dworze już całkiem ciemno, więc przyszła pora pomyśleć nad jakimś porządniejszym jedzeniem. A dzisiaj co będzie? Będzie burger wołowy z jakimiś tam dodatkami, sałata, cebulka, ostra papryka, a po burgerze, ale to już na sam wieczór, będzie jeszcze coś bardziej ciekawego. Cebulka już lekko podsmażona, chciałem tylko tyle, żeby zrobiła się taka szklista. No i pora rzucić burgera. Kuchnia nie jest super mocno rozgrzana, taki średniaczek.
Więc pewnie z 5 minut z każdej strony będzie to mięsko potrzebowało. Sałata, cebula, mięso, trochę papryki, znowu trochę cebuli, no i oczywiście ketchup. Przykrywam to bułką przypieczoną elegancko i w zasadzie smacznego. A po jedzeniu trzeba ogarnąć grzybki, bo na przykład ten duży podgrzybek, czy ten maślak, czy ten, no z nich nic nie będzie innego, tylko i wyłącznie suszenie, więc poczyszczę i wylądują na piecu. A z tych młodych maślaczków to jeszcze się zastanowię. Grzyby obrane, to jeszcze pomyślałem o jabłuszkach, powybierałem z piwnicy takie mniej prezentowne, to znaczy takie, które i tak trzeba było obierać ze skórki, żeby zjeść. No i siekam na drobne, a potem poleci to na kuchnię. Chodzi o to, żeby się przesmażyły. Za chwilę, jak już całkowicie zmiękną, dodam też troszeczkę cukru. No i w sumie kilka skórek, które było takie ładniejsze, zostawiłem i pomyślałem, że po prostu ususzę. Potem będzie jakiś dodatek do herbaty albo coś w tym stylu. Także skoro robotę mam na razie zrobioną, no to chyba pora na chwilę odpoczynku tak naprawdę. Jakieś pół godzinki czy godzinkę, no i dalej będę działał to na kuchni. I nie bez powodu pokazuję to zdjęcie, bo wymyśliłem sobie, że zrobię dzisiaj pizzę, ale nie taką typową pizzę, tylko po prostu poeksperymentuję i zrobię coś na zasadzie pizzy na podpłomyku. Tu mam mąkę z odrobiną proszku do pieczenia i soli, mam jakiś koncentrat pomidorowy, posiekałem właśnie czosnek i pietruszkę, więc z tego zrobię jakiś sos, potem rozrobię ciasto, no i będę próbował smażyć takie podpłomyki po prostu na kuchni, na tej mojej macie grillowej. No i zobaczymy, czy wyjdzie pizza, czy też nie. Ser i kawałki boczku sobie już pociąłem, sos zrobiłem, czyli pół słoiczka koncentratu, troszeczkę wody, czosnek, natka pietruszki. No i najważniejsze ciasto, ciasto z dodatkiem wody i dosłownie kapeczki oleju. Na razie rozrobione cokolwiek łyżką, no ale jednak łyżką samą się nie da, więc trzeba umyć rączki i pokręcić trochę ręką. Dobrze, że od razu całej mąki nie wysypałem do ciasta, bo jednak musiałem troszeczkę podsypać, ale teraz już elegancko odstaje i od dłoni, i w zasadzie od garnka. Także tak to zostawiam, daję temu 5-10 minut odpocząć, a szykuję kuchnię do pieczenia. Chyba trudno będzie mi to wszystko nagrywać, bo tak naprawdę to ciasto jest bardzo delikatne, a ja nie mam stolnicy ani wałka, żeby go jakkolwiek rozpłaszczyć, więc tak w rękach cokolwiek.
No i za chwilę 2-3 minutki poleży na tej stronie. Potem przewrócę na drugą, ponakładam sos i składniki. No i potem od góry przyłożę garnkiem, żeby zrobić taką kopułę. Czy to się sprawdzi? Nie wiem. Za 10 minut będzie efekt. Dobrze, zatem otwieramy ten piekarnik. Ciepły jest, może nie parzyć, ale jest naprawdę ciepły. Ła, fu, paruje jak nie wiem. Pachnie ładnie, no ale ciekawe jak od spodu. Czy się przypiekło? No chyba jest ok. Szczerze mówiąc, 10 minut minęło. Jak to ciasto? No nie, jeszcze jednak dam temu chwilę i to nawet na większym ogniu. I zobaczmy teraz, widać, że u góry się ładnie nawet dusi i zapieka ten sos, a ser rozpuścił. Pod spodem myślę, że już jest ok. Ściągam, no i próbuję, co to wyszło. No to popróbujmy, co z tego wyszło. Przekrojone na pół, serek się ładnie ciągnie. Ulala, jak to teraz ugryźć? Nie wiem, skosztujmy, po prostu. Gorące, ale naprawdę smaczne. Wow. Ta pizza była naprawdę super smaczna. W tej chwili robi już się druga. Wykorzystałem całą resztę składników. No i ogólnie jestem w szoku, no bo pizza super, nigdy wcześniej nie robiłem, a co dopiero jeszcze w takich warunkach. Chociaż warunki, no powiedziałbym naprawdę uniwersalne. Półeczka super, bo jak widać herbata cały czas jest tutaj ciepła. Jeszcze jakieś resztki pigwy, papryki i grzybów mi tu dosychają. Oczywiście czajnik z ciepłą wodą na kuchni dalej się grzeje. Tu grzyby się suszą i jabłuszka. No te, które się smażą na przetwory, też cały czas na kuchni stoją. No i pizza. Pizza przede wszystkim. A i gorący garnek, jak to wygląda? Dosłownie minutę temu nałożyłem. No i 5 minut i będzie gotowe. Chociaż ciasta to mi jeszcze trochę zostanie, ale już więcej zjeść na rady nie dam, więc tego będą po prostu takie suche chlebki do zjedzenia jutro. Druga pizza też już gotowa. Nie ma co jej przeciągać. Zdjąłem pokrywę z góry. No i ogólnie zdejmuję z ognia. Minutę czekam, aż ostygnie i jem. Smacznego. I na koniec już po prostu samo ciasto. Dwa takie chlebki wyjdą, dlatego zrobiłem troszeczkę grubsze niż na pizzę.
Nie wiem, tak myślę, że ze 3-4 minuty z każdej strony i może będzie gotowe. Mam nadzieję, że jeżeli chlebek będzie grubszy, no to tak się nie zeschnie do jutra, bo już dzisiaj nie dam rady nic zjeść. W pomieszczeniu mam już naprawdę fajnie ciepło, no paliło się prawie 4 godziny, więc no nic dziwnego, a paliłem głównie takimi drobnymi patykami, jak tutaj widać. Od nich temperatura jest bardzo wysoka, nawet teraz jak to nagrywam, to aż mnie parzy w ręce. No ale minus jest taki, że co kilka minut trzeba dokładać. Dużo się kręciłem przy kuchni, więc miałem na to czas, no ale teraz już pewnie pójdą grubsze drewka w ruch. Ogólnie bardzo fajny ten dzień, taki na spokojnie. Robiłem powolutku to, co chciałem, odpoczywałem przede wszystkim. No, skoro święto, to święto. Jedni świętują w taki, drugi w inny sposób. Dla mnie po prostu taki odpoczynek od ludzi, od miasta, w zasadzie od wszystkiego jest też świętem. I chyba świętem ostatnim w tym roku, bo coś czuję, że takich dni, kiedy będę mógł tu przyjechać na dłużej, będzie coraz mniej. No ale zobaczymy. Podpłomyki bez niczego też już upieczone. Myślę, że z jednej i z drugiej strony są ok, więc po prostu, gorące, strasznie gorące, wędrują na talerz i na jutro będą jako dodatek do jakiegoś innego dania. Także zamykamy, albo nie, może niech minutę ostygną i dopiero to przykryję. A teraz jabłuszka niech się jeszcze trochę poprażą, a ja już po prostu odpoczynek, pewnie jakaś książeczka i w spanie. 22:30 prawie, więc pora gasić światło i w całości wypoczywać, a w zasadzie to pomału iść spać. Także dobranoc, żegnam się i do następnego razu.